Dzień dobry Państwu, dziękuję za dotychczasowy dobry odbiór. Polecam się, polecam też wsparcie kanału, gdyby ktoś chciał, a specjalnie zaczynam od wsparcia kanału, dlatego że dzisiaj, krótko mam nadzieję, ale odniosę się do kwestii, która rozpaliła emocje kilka dni temu, mianowicie kwestii tego, że niektórzy komentatorzy występujący w T V P Info otrzymywali wynagrodzenie za swoje, za swoje występy. Od razu zaznaczę, że nie wypowiadam się w swojej sprawie tym razem, dlatego że co prawda parę razy zdarzyło mi się wystąpić w programie Jedziemy w początkach tego programu, ale mam, mam wrażenie, że nikt tego nie upilnował. Ja tego też nie upilnowałem i zdaje się, że za te występy w Jedziemy nikt mi nigdy nie, nie zapłacił. Inne media, w których miałem okazję się wypowiadać, nie płaciły. Z zasady nie płaciło Polskie Radio, nie płacą telewizje mniejsze o profilu konserwatywnym. Dużo osób się oburzyło, wielu dziennikarzy się oburzyło na to, również prawicowych. Mam wrażenie, że są strasznie wkurzeni, że te pieniądze ich koledzy dostawali. Raz tylko się spotkałem z głosem, że przecież to praca komentatora to też jest praca. No i właśnie, tutaj przechodzimy do, do meritum. Mianowicie moim zdaniem, tak naprawdę to ja oczywiście rozumiem, że, że niektórzy dziennikarze się wkurzają, że ich koledzy dostawali pieniądze za występy medialne, ale tak naprawdę to ich słuszne wzburzenie skierowane jest w zupełnie inną stronę. No, moim zdaniem komentator to jest człowiek, który <laughs> zgodnie z nazwą samą komentuje. Jest to jego praca, on ma prawo z tego, z tego żyć, on się do takiej pracy przygotowuje. No, oczywiście program Jedziemy to jest w ogóle sytuacja ekstremalna, bo jeszcze w czasach przed pandemią to wymagało wstania o jakieś tam szóstej rano, co mniej więcej, albo i nawet wcześniej, bo to trzeba wcześniej być, ten program się wcześniej zaczyna. Więc no to nie jest takie, że człowiek sobie przyjdzie, powie dwa słowa i wychodzi, to jest, to już wymaga pewnego poświęcenia. Zaraz mi ktoś oczywiście powie, że o, przecież to, to jest, to jest tylko prestiż, ewentualnie tam, no nie wiem, po prostu sama radość wystąpić w telewizji. No tak, ale jeżeli ktoś decyduje się na taką drogę życiową jak, jak dziennikarstwo, publicystyka, no to on z tego żyje. I oczywiście mamy... Mamy taką sytuację, że dochody materialne, dochody finansowe to nie jest jedyny rodzaj dochodu, jaki człowiek dostaje, bo jeżeli ktoś jest na przykład dziennikarzem zajmującym się jakimś tematem, no to jeżeli on się zacznie wypowiadać w telewizji jako ekspert od tego tematu, automatycznie rośnie jego pozycja i nawet jeżeli, co jest normą, w tej telewizji występuje jednak za darmo, no to może się to przekładać na jakieś propozycje, propozycje pisania nowych tekstów i tego typu, tego typu sprawy.
Chociaż nie zawsze tak jest. No. Ja nie przypominam sobie, żeby moje występy medialne się kiedykolwiek przełożyły na, na, na cokolwiek takiego jak jakieś propozycje zawodowe, co najwyżej propozycje kolejnych niepłatnych występów medialnych. To jest, to, to jest tyle. Ale słuchajcie, jeżeli, jeżeli trochę gadam jak polityk teraz, to nie, niedobrze, wybaczcie mi. Jeżeli człowiek ma wystąpić, dajmy na to w radiu czy w telewizji i chce wypaść z sensem i szanuje swojego, swojego widza, no to on się musi do tego przygotować. Jeżeli ja piszę artykuł do gazety, powiedzmy, że te moje artykuły mają stałą długość i to są mniej więcej takie dwie strony Worda z kawałkiem, no to wiadomo, że ja parę godzin muszę poświęcić na zebranie jakichś tam materiałów, na bieżącą obserwację. No oczywiście fajnie, bo to się łączy, łączy się na ogół hobby, yy, hobby z pracą, no ale, ale, ale wtedy, kiedy już jest to mus, a nie yy, hobby, no to to jest trochę inna sytuacja. Człowiek wypowiada się, jeżeli chce właśnie wypaść sensem, no to musi parę godzin nad tym wcześniej posiedzieć, przygotować się, mieć coś do powiedzenia. No to jest mniej więcej, mniej więcej mam wrażenie, porównywalna, yy, porównywalna praca. Dlatego uważam, że po prostu tak naprawdę to <laughs> błędem nie jest to, że część osób dostawała pieniądze, choć oczywiście tutaj jeszcze jest ten drugi aspekt, że niektórzy mówią, że dostawali pieniądze i mówili to, co, to czego stacja od nich oczekiwała. No, ciężko mi to ocenić, dlatego że nie przypominam sobie, by kiedykolwiek w moich, że tak powiem, przygodach komentatorskich, bezpłatnych, <laughs> powtarzam, więc może z tymi płatnymi było inaczej, ale nie chcę mi się wierzyć, żeby ktoś powiedział, o tym na pewno nie rozmawiamy, tego proszę nie mów na antenie. Nie było takich sytuacji. Nigdy. Nigdy. Natomiast jeżeli były, no to wtedy faktycznie jest to problem. Podsumowując, bo miało nie być długo, podsumowując, osoba, która idzie do telewizji, daje twarz jakiemuś przekazowi, z jednej strony musi wykonać pracę i ta praca powinna być płatna. W jakim stopniu płatna, to jest oczywiście kwestia specyfiki. Usługi są w pewnym stopniu wzajemne, właśnie dlatego, że osoba się promuje, zyskuje rozpoznawalność, zyskuje pewien prestiż, no ale ten prestiż ma swoją drugą stronę. No wiadomo, że jeżeli ktoś chodzi do telewizji o określonym profilu ideowym, wtedy zgarnia może sympatię jednej strony sporu, ale też nienawiść drugiej strony, więc wtedy jest to praca wręcz w trudnych warunkach. Ja domyślam się, że nikomu tutaj nie będzie nikogo, nikogo szkoda, ale może jeżeli wyjść poza takie myślenie czysto polityczne i sympatię, antypatię, no wtedy zacznie być to zupełnie, zupełnie zrozumiałe. Prawica kiedyś strasznie śmiała się z Jasia Kapeli, który chciał jakieś pieniądze za występ Stanowskiego, a tak naprawdę to jest to jedna z, z niewielu bardzo sytuacji, kiedy, tak na, kiedy to Jaś Kapela miał rację, no bo on napędził też jakichś widzów Stanowskiemu. Stanowski na tym zarabiał przecież jakieś pieniądze z reklam czy na monetyzacji, nie wiem, nie śledzę, jak jego media funkcjonowały. Nie, nie jestem raczej ich targetem, no ale tutaj właśnie mówię, Jaś Kapela moim zdaniem zupełnie rozsądnie do tego podszedł, oczekując pieniędzy za występ. My naganiamy widzów, z drugiej strony oczywiście też stacje nam zapewniają ten prestiż. Tak to działa. Też jest oczywiste, że inne oczekiwania należy mieć wobec mediów działających z, z wielkimi pieniędzmi i komercyjnie, a trochę inne w sytuacji, kiedy to są media niszowe, reprezentujące jakąś sprawę bardziej niż potrzeby finansowe. Trzeba to traktować indywidualnie. Nie wypowiadam się tutaj na temat tego, czy każdy z komentatorów dostawał tyle, ile powinien dostawać, jakie powinny być stawki. To jest kwestia zupełnie inna. Chodzi mi tylko o to, że nie należy tutaj hejtować samej zasady, ponieważ mówię, no, ludzie wykonują swoją pracę. Zgadzamy się chyba i mamy na to uzasadnienia od jakiegoś zdrowego rozsądku poprzez Pismo Święte nawet, że praca powinna być opłacana, no i tyle. Tyle, tyle, tyle mojej myśli. Jeżeli ktoś ceni sobie to, co, to, co mówię, również może się wpisać w to, w to, o czym mówiłem i wesprzeć mój kanał. Każde oznaki sympatii, i te namacalne, i te emocjonalne, są bardzo mile widziane. Dzisiaj, dzisiaj tyle ode mnie. Planuję dwa poważniejsze, poważniejsze tematy, więc, więc niedługo wrócę z jakimś większym, większym filmem. Jest też pewna szansa, jeżeli wszystko się uda, to wkrótce próba now-, nowego formatu i będziemy mieli gościa, czy jakby ktoś sobie życzył powiedzieć gościnię, ale będziemy się trzymać raczej formuły gość i porozmawiamy sobie trochę ekspercko o ważnych sprawach. Tymczasem bardzo dziękuję, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.